Rada, paragraf pierwszy. Przystępuje się do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Błonie dla części wsi Konstantów, którego granice wyznaczają od północy granica administracyjna wsi Konstantów, od wschodu granica administracyjna wsi Konstantów do południowej granicy działki numer ewidencyjny sześćdziesiąt siedem przez cztery, od południa południowa granica działki numer ewidencyjny sześćdziesiąt siedem przez cztery, od zachodu wschodnia linia rozgraniczająca drogi powiatowej numer zero czterdzieści jeden zero jeden W. Ustęp dwa. Granice obszaru, o którym mowa w ustępie pierwszym, przedstawione są na załączniku graficznym stanowiącym załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Wykonanie uchwały, paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Błonia. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie do niniejszej uchwały. Podjęcie przez Radę Miejską w Błoniu uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Błonie dla części wsi Konstantów pozwoli na zaspokojenie potrzeb właścicieli gruntów oraz potrzeb ogólnospołecznych w zakresie przeznaczenia terenu infrastruktury technicznej. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Jeżeli nie ma pytań, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie wsi Konstantów? Proszę o podniesienie ręki. siedemnaście. Dziękuję Pani Naczelnik.
Dziękuję.
Przystępujemy do punktu osiemnastego. Ostatni punkt, jeżeli chodzi o podjęcie uchwały. Proszę Panie mecenasie o przybliżenie sprawy.
Proszę Państwa, projekt uchwały w tym punkcie dotyczy rozpatrzenia skargi Państwa Anny i Mirosławy, Mirosława Gontarek na burmistrza Błonia w związku z nieterminowym załatwieniem złożonych, złożonego przez Państwa wniosku, o, nieter, nie, nie, nieterminowym rozpatrzeniem wniosku złożonego przez Państwa skarżących w trybie ustawy o dostępie do informacji publicznej, a wniosk, wniosek dotyczył udzielenia informacji na temat kosztów sporządzenia, kosztów sporządzenia poniesionych przez gminę Błonie przy opracowywaniu dokumentacji dla przedsięwzięcia pod nazwą Budowa i rozbudowa drogi wojewódzkiej numer pięćset siedemdziesiąt dziewięć w Błoniu. Proszę Państwa, ponieważ skarga w tym trybie, jak mówię, wpłynęła w trybie ustawy o dostępie do informacji w pierwszym W odruchu było, było ustalenie, ustalenie tych danych, o które, o które wnioskodawcy wnosili. No, prace nad skompletowaniem tych informacji przedłużyły się. W sumie wniosek został rozpatrzony w terminie dłuższym niż przewiduje to artykuł trzynaście ustawy o dostępie do informacji publicznej. Mianowicie wniosek był złożony czwartego, czwartego grudnia, natomiast odpowiedź została udzielona i zdaje się, że z załącznikami też dokumentacyjnymi dopiero czternastego, przepraszam, dwudziestego drugiego stycznia. dwudziestego drugiego stycznia. W związku z tym państwo Gontarkowie złożyli, złożyli skargę adresowaną do Rady Miejskiej w Błoniu, powołując się na artykuł dwieście dwadzieścia dziewięć, na artykuł dwieście dwadzieścia dziewięć punkt trzy Kodeksu Postępowania Administracyjnego w związku z artykułem trzydzieści siedem K P A. Skarga została zinterpretowana, czyli oceniona jako podlegająca rozpoznaniu, rozpoznaniu w trybie, w trybie skarg na bezczynność. W związku z tym, działając na podstawie artykułu sześćdziesiątego, na podstawie artykułu, proszę Państwa, sześćdziesiątego piątego Kodeksu Postępowania Administracyjnego skierowaliśmy skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Sąd Administracyjny zwrócił, zwrócił tę skargę, uznając, że powinna być jako kierowana do Rady Miejskiej przez ten organ rozpatrzona, a sam sąd jako taki nie czuje się właściwy do rozpoznania skargi. Z tych też przyczyn no, sprawa znalazła się przed Państwem w tej chwili. Jest przygotowany projekt uchwały, który przewiduje, iż należy zarzuty skargi państwa Gontarek uznać za zasadne. Opóźnienie, co jest faktem obiektywnym, miało miejsce. Natomiast nie ma, nie ma zasadności zarówno formalnej, jak i faktycznej ze względu na, no tak to nazwę może w trybie karnoprawnym, rozmiary, że tak powiem, szkody, czy rozmiary no, wykroczenia, tak to może nazwijmy, tego typu, że nie zasługują na wyciąganie jakichś szczególnych konsekwencji służbowych, o co Państwo w swojej skardze wnioskują. W tej sytuacji projekt przed Państwem w takim kształcie, w jakim został złożony.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania w tej sprawie? Jeżeli nie ma, to w takim razie przystępujemy. A, pani Anna, proszę.
Proszę bardzo.
Na komisji, na komisji budżetowej ta uchwała była omawiana. Wtedy wnosiliśmy swoje uwagi dotyczące tego, że jako radni, chociaż skarga była kierowana do Rady, nie została nam przedstawiona, tylko właśnie poszliście Państwo tym trybem do W S A. I też te terminy tutaj dość rozległe i odległe się zrobiły, ponieważ zwracam uwagę, że skarga dotyczyła, była z dnia czternastego stycznia, mamy dwudziestego szóstego maja. Tutaj jest takie pismo podpisane przez pana sekretarza gminy z dwudziestego, nie, z osiemnastego kwietnia, który pisze, że skarga zostanie przedstawiona do rozpatrzenia Radzie. Otóż skarga nie została nam przedstawiona do rozpatrzenia, tylko otrzymaliśmy już gotowy projekt uchwały, asygnowany tutaj przez pana burmistrza zresztą. I ja uważam, że trochę inaczej powinna polegać praca nad tą skargą. Po pierwsze, no właśnie ta decyzja, że nie Rada, a, a sąd administracyjny się tym zajmie, co zresztą okazało się, że właśnie my jesteśmy władni, żeby tą sprawą się zająć. No i też mam uwagi do tego, że ta uchwała nie została tu przedstawiona, przygotowana przez nas, tylko no właśnie przez, przez, no to, że pa, przez pana radcę to oczywiście okej. Natomiast że przez pana burmistrza to już bym miała uwagę. Yy, I chyba tyle na razie.
Dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma innych uwag, proszę o przystąpienie do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi Państwa Anny i Mirosława Gontarek z dnia czternastego stycznia? Proszę o podniesienie ręki. dwanaście osób za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwie osoby. Dziękuję. Proszę Państwa, wyczerpaliśmy, można powiedzieć, tę część zasadniczą każdej sesji. To jest kwestia dyskusji i podjęcia różnych uchwał. Przystępujemy do punktu dziewiętnastego. Interpelacje i zapytania. Proszę bardzo. Proszę bardzo, Pani Anno.
Ja mam krótkie pytanie. Chciałam zapytać o losy interpelacji, jaką złożyłam czternastego kwietnia. Przypomnę, to była interpelacja dotycząca kosztów parku, w tym kosztów parku utrzymania. W międzyczasie otrzymałam pismo, w którym nakazano mi zmienić podstawę prawną, ponieważ po wizycie w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym jestem już mądrzejsza i wiem, że jako radna nie mogę powoływać się i na statut, i na e, ustawę o dostępie do informacji publicznej. Wobec tego dwunastego maja złożyłam ponownie interpelację, zmieniając e, właśnie ten tryb dostępu. E, no i wydaje mi się, że jakby chyba przydałoby się, żeby ta odpowiedź się ukazała i chciałam zapytać, no jak długo mam czekać na tą odpowiedź jako radna. Dziękuję.
Dziękuję. Pan burmistrz.
Odpowiedź jest w trak- odpowiedź jest w trakcie przygotowywania.
A czy zgodnie statute, ze statutem nie powinnam jakby otrzymać jakiejś informacji na siedem dni przed sesją?
Odpowiedź w tej sprawie jest w trakcie przygotowywania i w najbliższym czasie zostanie przekazana.
Dziękuję. Pan Bakon.
Dwie sesje wstecz e, złożyłem zapytanie w sprawie wschodniej obwodnicy, przyszłej wschodniej obwodnicy, na jakim jest etapie i co zostało zrobione w ostatnich latach. Odpowiedział pan, panie burmistrzu, że na następnej sesji odpowie pani naczelnik. Nie otrzymałem do tej pory odpowiedzi. Natomiast otrzymałem, może kilka, od razu dwie, trzy rzeczy. Natomiast otrzymałem odpowiedź od pana dyrektora Sitarskiego w sprawie ogrodzenia z zachodniej strony, gdzie zginęło kilka przęseł. Pan dyrektor Sitarski tutaj odpowiada, że przy budowie lodowiska będą przeniesione ze strony południowej na zachodnią i będzie ogrodzone. <clears throat> Że będzie ogrodzone, to jest pierwsza sprawa. Natomiast ja, panie burmistrzu, pytałem się, co zrobiono w tej sprawie, bo te przęsła zginęły, znaczy zostały ukradzione. To jest moje było pytanie. Następne. Otrzymałem wiadomość od handlowców na targu naszym miejskim, że od dnia siódmego, w dniu siódmym i ósmym czerwca targowisko nie będzie czynne. Siódmy to jest chyba sobota. I mam pytanie, czy nie można było zrobić tych zawodów motoryzacyjnych po, o godzinie trzynastej i targowisko byłoby czynne do dwunastej, bo dłużej nie jest? I jeszcze jedno pytanie, panie burmistrzu, nie pamiętam dokładnie, ale w uchwale, którą podejmowaliśmy w sprawie, e, kiedy ma być czynne targowisko, to znaczy wtorek, piątek, sobota, nie było nic na ten temat, nie wiem, może się mylę, że pan ma prawo zamknąć w którymś dniu targowisko. Proszę, jeżeli tego, jeżeli nie pamiętam, to proszę o przedstawienie. Teraz jeszcze dalsza będzie sprawa, czy to będzie jest ubezpieczone. I jeszcze, jeżeli będą zniszczenia, a przewiduje się, że będą zniszczenia, bo to będą samochody i kierowcy będą popisywać się tam, kto pokryje te koszty, czy ten organizator, czy to będzie oczywiście na koszt gminy. Teraz pytałem się też dwie sesje wstecz, pan e, naczelnik Nowak odpowiedział w sprawie drogi, skrzyżowania drogi dziewięćdziesiąt dwa z drogą Płużyckiego prowadzącą w stronę pasu. Otrzymałem odpowiedź, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych nie odpisuje na pismo. Nie ma odpowiedzi. No to dziwne to jest. Minęło jeszcze następne dwa miesiące, więc myślę, że teraz już odpowiedź jest.
Teraz może inwestycja, która została zakończona niedawno, to znaczy tam na stronie naszej północnej, gdzie była robiona tam kostka wykładana, nie pamiętam na jakiej to ulicy. W każdym bądź razie kilka zdjęć tutaj przedstawię, bo podjechałem tam i nie mogłem wysiąść z samochodu. Za, dro, e, z, e, autost, tej, z drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt dwa, tą drogą serwisową leci strumienie wody, wpadają na posesję. Właściciel akurat przy mnie robił jakąś tam budowlę z ziemi, bo jemu wpadło to wszystko na podwórko. Ta, ta woda jest zanieczyszczona przeogromnie smarami. Wszystko znalazło się pod progiem. Jeszcze pięć centymetrów byłoby w mieszkaniu. To inwestycja, która była robiona w tym roku. Kilka zdjęć, żeby Państwo spojrzeli. Znaczy poradzono mi tutaj, że muszę jeździć z kaloszami. No rzeczywiście, no. Inaczej wysiądę. Ty masz zawsze właśnie. Radny Czarosław tak mi poradził. To jest ulica serwis, ta serwisowa, wzdłuż dwójki. A tutaj jest mieszkanie państw, pan Kaliński, więc to jest na rogu, gdzie jego tak zalewa. Jak się nazywa ta ulica? Nie wiem. Pan, pan naczelnik Nowak wie doskonale na pewno, przecież tam robił. Akurat ten krawężnik został, był wyższy, został obniżony przez samochody i przez palety, które były tu na tym rogu składane z kostką. Po prostu zostały wciśnięte w ziemię i teraz woda wpada na posesję. Dziękuję bardzo. Jeszcze jeden temat.